Witam wszystkich na kanale Stalowy Szok. Dzisiejszy odcinek będzie poświęcony zawodnikowi męskiej sylwetki Adamowi Josephowi. Jego rozpoznawalność poprzedzała pierwszy występ na scenie, także nie jest on znany stricte jako kulturysta, natomiast wątek sylwetkowy zawsze był na jego popularnym kanale mocno akcentowany. W lipcu dwa tysiące dziewiętnastego roku pierwszy raz można było oglądać go na kulturystycznych zawodach. W Sopocie wystartował w kategorii plażowa sylwetka mężczyzn atletyczna, która była odpowiednikiem męskiej sylwetki, a słowo atletyczna miało zapewne gwarantować, że zawodnik nie zostanie nazwany zbyt dużym i za dobrze zdefiniowanym na tą klasę rozgrywek. Myślę, że wybierając zwykłą plażową sylwetkę, Adam Joseph ryzykowałby właśnie taki scenariusz, ponieważ wniósł tego dnia na scenę naprawdę sporą ilość masy, opatrzoną świetnym docięciem. Oczywiście patrząc na wszystko z odpowiedniej perspektywy, uwzględniając, że nie są to światowej rangi zawody, była to jego pierwsza taka rywalizacja oraz to, że najpewniej jest kulturystą naturalnym. Biorąc to wszystko pod uwagę, można powiedzieć, że prezentował tego dnia naprawdę doskonały poziom. Obok niego na scenę w tej kategorii wyszło jeszcze czterech zawodników. Na pierwszy rzut oka ma przewagę wzrostu. Wydaje się także prezentować najlepsze na scenie proporcje oraz największą ilość masy, razem z zawodnikiem stojącym najbardziej po prawej stronie. Oglądając ujęcia z tej rywalizacji należy pamiętać, że rozgrywała się ona w świetle dnia, które nie jest najkorzystniejszym oświetleniem dla kulturystów. Znacznie więcej szczegółów umięśnienia jest w stanie uwidocznić odpowiednio dobrane światło sztuczne, natomiast takie warunki są oczywiście wpisane w tradycję tych zawodów. W pozycji przodem widać świetną środkową sekcję. Posiada niezwykle wyraźnie widoczne, ostre, trójwymiarowe mięśnie proste brzucha oraz doskonale wyseparowane mięśnie skośne. Widać też, że jest świetnie odwodniony, skóra jest napięta, jest suchy i bardzo dobrze zdefiniowany. Jedyny minus, jaki tutaj mogę wymienić, to to, że nie wydaje się wystarczająco szeroki. Chciałoby się wyraźniej zaznaczonego kontrastu w szerokości barków i bioder, który nadałby jego górnej części bardziej faworyzujący go kulturystycznie kształt, bliższy literze V. Z tego ujęcia najbliżej jakościowo Adama Josepha wydaje się zawodnik drugi od prawej, który ma także świetną środkową sekcję, dobre proporcje i bardzo estetyczne kształty, a nawet ma przewagę w rozwoju łydek, ale nie prezentuje takiego poziomu definicji oraz oczywiście ma mniej masy mięśniowej. Pozycja ze skrętem tułowia. Tutaj prezentuje się moim zdaniem jeszcze lepiej niż będąc skierowanym centralnie do widowni. Przede wszystkim miażdży swoją konkurencję pod względem separacji grup mięśniowych i pokazywanej masy. Ma bardzo dobre ramiona, pełne i doskonale oddzielone barki oraz znowu świetną jakość środkowej sekcji z wręcz niesamowitymi mięśniami skośnymi brzucha.
W pozycji tyłem najlepiej prezentują się jego łydki, szczególnie zewnętrzna część mięśnia brzuchatego. Ma też dobre mięśnie czworoboczne, natomiast plecom brakuje szerokości i grubości. Tutaj szczególnie go to nie rani, natomiast na lepiej obsadzonych zawodach prawdopodobnie zostałoby to wyeksponowane. Nadal widać tutaj jednak bardzo dobry poziom definicji i separacji grup mięśniowych. Dużo pracy musi natomiast poświęcić na dopracowanie swojej prezentacji na scenie. Porusza się chaotycznie, wykonuje dużo zbędnych ruchów, wydaje się mieć także problemy z utrzymaniem równowagi w pozach. Myślę, że dość wyraźnie zaznaczona przewaga nad rywalami w jakości umięśnienia pozwoliła mu zająć na tych zawodach bezsprzecznie zasłużone pierwsze miejsce. Tydzień po swoim pierwszym starcie pojawił się na scenie po raz kolejny podczas Pucharu Bałtyku w kulturystyce i fitness we Władysławowie. Udało mu się utrzymać świetny poziom definicji, także znów miał przewagę nad swoimi rywalami w tym elemencie. Tutaj konkurencja była już wyższa, ale także widać, że był najbardziej kompletnym zawodnikiem na scenie, zdobywając kolejny złoty medal. Jeżeli miałbym podsumować jego sylwetkę na podstawie nagrań z tych dwóch zawodów, przede wszystkim imponuje stosunkiem masy mięśniowej do tkanki tłuszczowej. Wnosi na scenę dużą ilość masy, jednocześnie będąc świetnie zdefiniowanym i te cechy w obu przypadkach pozwoliły mu odnieść zwycięstwo. Na pewno nie jest z kolei kulturystą mającym predyspozycję do rozwoju szczególnie estetycznej, klasycznej sylwetki ze złotymi proporcjami. Przeszkodą byłyby zarówno kształty mięśni, które nie posiadają tak pełnych brzuśców, zapewniających ich idealne estetyczne uformowanie, oraz sama struktura, przez którą ma dość wąskie barki, a muskulatura nie jest zbyt finezyjna. Sama środkowa sekcja, o ile posiada niezwykle rozbudowane partie, z drugiej strony przez to właśnie nie jest tak płaska, jak standardy rozgrywanych na światowym poziomie zawodów kategorii męska sylwetka. Jestem świadomy, że Adam Joseph nie jest zawodowym kulturystą i odwoływanie się do tak wysokich standardów można uznać za nie do końca sprawiedliwe. Natomiast są to pewne niedoskonałości jego muskulatury, które pozwoliłem sobie zauważyć. Tak czy inaczej, sama ilość masy mięśniowej oraz jej jakość wyrażona stopniem definicji i separacji wygląda naprawdę doskonale. Adam Joseph ważył na scenie w Sopocie około dziewięćdziesiąt siedem kilogramów przy wzroście metr dziewięćdziesiąt jeden. Myślę, że wszyscy bardzo chętnie zobaczą go na zapowiadanych zawodach wyższej rangi, ale prawdopodobnie trzeba będzie poczekać na to aż do przyszłego roku. Na koniec chciałbym podziękować samemu A J za udostępnienie mi materiałów oraz moim widzom za zaangażowanie i pomoc w realizacji odcinka, ze szczególnymi pozdrowieniami dla Michała Tomaszewskiego z Elbląga. To był Stalowy Szok, a teraz do następnego.